Jak to wygląda tu? Tu jest jakaś miseczka, to ją usuniemy. To jest tylko miseczka. Tutaj jest dużo zaczerwionego. Można rzec by, że w tych ciemnych ramkach matka dużo nowej pszczoły złożyła. To jednak ta pszczoła tutaj to jest dobra. Dobra matka, bo dużo, dużo narobiła pszczół i tu pszczoły dużo przyniosły miodu, widać. Dobra, tutaj nie widzę matki, żeby gdzieś tu się mi pojawiła, bo gdyby była, to bym ją może nawet złapał i bym ją, tą skurczysynę bym ją od razu pokolorował. Ale nie widzę, żeby tutaj gdzieś siedziała. Nie widzę jej tutaj. Skoro nie widzę, to wkładam z powrotem na miejsce. Zobaczmy kolejną ramkę. Tutaj jest cisza, spokój, dużo czerwiu. Miseczka gdzieś tam na dole. To ją od razu ciapniemy. Tu widać, że sobie pobudowały pobudówki. Nie wiem, czy jestem w stanie tak to przyciąć. Może się udało. Dobra. Jeszcze raz zerknijmy. Czy gdzieś tu nie ma matki? Gdybym tą matkę znalazł, ona jest tu nieoznakowana, to bym ją oznaczył. To byłby mój pierwszy raz. Dobra. No i też bym chciał te pszczoły puścić. Paski bym im pozakładał, żeby tej warozy wypieprzyć tą warozę. Bo jednak gdzieś tam widzę, że jednak ta waroza siedzi na pszczole.
Co my tu mamy? Tutaj po... Nie, to są jakby puste komórki przygotowane może pod matkę. Nie, tutaj jest czysto, tu matki nie widzę. Trochę dmuchnę, bo tak siedzą w jednym miejscu. Ale nie. Tu matki nie ma. Ostatnie zerknięcie i chowamy do środka. Nie, nie widzę tutaj mamuśki. Pieronice. Pieronice. Chowamy. Dobra. To ciasteczko zrzucimy. Zobaczmy kolejną ramkę. No tu jest pusta ramka. Próbuję ją tutaj coś odbudowywać. Pusta, bo ja chyba pustą wkładałem ramkę, jak się nie mylę, w ubiegłym tygodniu. Czyli ewentualnie z tego ula odkładowego tu mógłbym coś włożyć, bo tutaj jest ramka taka pustawa. Tak jest, czyli tą pszczołę bym mógł zrzucić i w to miejsce włożyć ramkę z ula odkładowego, po to, żeby wycofać ramki, a tą bym mógł im włożyć, bo tutaj by miały naniesionego miodu. I to byłoby dobre rozwiązanie, to byłby dobry krok.
Tak jest, to zrzućmy tą pszczołę na dół. Tutaj matki nie widzę, żeby się gdzieś bujała. Zresztą chyba by tutaj nie chciała przyjść. Nie wiem, czy mi się to tak uda zrobić, żeby ją tą pszczołę zrzucić, bo tak powiem wam, trochę tu wiatr wieje. No ale spróbujmy. Wezmę ją śmiało, jak to się mówi, nie bać się. A widzicie, jak kapie miód. Wezmę jeszcze szczotkę i tą szczotką tutaj zrzucę tą pszczołę. Ok, czyli popracowały trochę nad tą ramką. Tutaj nie ma żadnych knotków, nie ma nic, jest czysta ramka z miodem. Po środku gdzieś tam czarny pyłek, czarna pierzga, coś tam skądś przyniesiona. To tą ramkę mógłbym podać im, prawdę mówiąc, tutaj do środka, a stąd wyciągniemy jakiś tam którąś ramkę z czerwiem, ale to za chwilę. Sprawdźmy zatem kolejną ramkę, jak to tu wygląda. Dobra, jest tu miseczka. Miseczkę można usunąć. Dobra, miseczki już nie ma. Tam chyba w ulu odkładowym są chyba dwie albo trzy ramki. Tutaj się mi... Tak, tutaj są knotki. Tu matka przejebała tą, przepraszam, przetegowała tą ramkę na 100%. Tu są wszędzie knotki. To ewentualnie tutaj możemy się matki doszukiwać, czy jeszcze tu gdzieś siedzi, czy nie czerwi. Ale tutaj przejechała tą ramkę matka. Zobaczmy drugą stronę.